Kochani, dla Was mam króciutki filmik kolejny. Józefów. <clears throat> Józefów. Plaża w Józefowie. Lody gofry. Ale bardzo malutko ludzi. Praktyczne zero. Nie wiem, co to się dzieje z tymi ludźmi. Lato jest. Zobaczcie. Taki zalew tutaj. Plaża w Józefowie. Może tu wykąpię. Nie wiem, czy to... Widzicie i powiedzicie, i człowiek tak przyjedzie. Nie wiem, czy to się rozkłada, czy nie. Nie wiem, tych dzieci tutaj jest. Ratownik. No. Tak to tutaj wygląda. Nie wiem, czy to ma sens się tutaj rozkładać. Raczej chyba nie. Dobrze, kochani, później wam powiem, czy się rozłożyłem. Urokliwe miejsce. Józefów, niedaleko Biłgoraja. Do zobaczenia.